Czcigodni księża, drodzy bracia i drogie siostry, bracia i siostry w jednej wierze. Na koniec, o Matko Jasnogórska, przybyłem tutaj, aby Ci jeszcze raz powiedzieć totus tuus. Jestem, o Matko, cały Twój i wszystko moje jest Twoje. Wszystko moje, a więc także moja ojczyzna, mój naród. O Matko, zostałem powołany do posługi Kościołowi Powszechnemu na rzymskiej stolicy Świętego Piotra. Z myślą o tej uniwersalnej, powszechnej posłudze powtarzam wciąż totus tuus. Pragnę być sługą wszystkich. Równocześnie jestem synem tej ziemi i tego narodu. To jest mój naród, to jest moja ojczyzna, Matko. Wszystko moje jest Twoje. Matko, wszystko moje jest Twoje. Cóż Ci mogę więcej powiedzieć? Jak inaczej jeszcze zawierzyć tę ziemię, tych ludzi, to dziedzictwo? Zawierzam tak, jak umiem. Ty jesteś matką, Ty rozumiesz i przyjmiesz. Przejmujące słowa. Wypowiedział je oczywiście święty Jan Paweł II w Częstochowie. Gdy więc jest nam, siostry i bracia, gdy jest nam dane wpatrywać się w wierną kopię jasnogórskiego wizerunku, w łaskami słynącym obrazie nawiedzenia, pragniemy skorzystać z jego życiowego doświadczenia, z jego świętej mądrości i chociaż trochę pójść po jego śladach. Pragniemy pójść także po śladach błogosławionego Stefana Wyszyńskiego, który w pierwszych miesiącach uwięzienia 8 grudnia 1950 Trzeciego roku złożył akt oddania się Matce Bożej. Maryjo, Matko Nawiedzenia, uproś nam światło Ducha Świętego. Niech nas oświeca i prowadzi nasze myśli. Bracia i siostry, przyjmujecie Matkę Bożą w wizerunku nawiedzenia, gdy rozpoczyna się świętowanie uroczystości Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny. Ta uroczystość wprowadza nas w bogaty świat wewnętrzny Matki Bożej. Stawia nas przed zagadnieniem jedynego w swoim rodzaju piękna, które nie pochodzi z tego świata. Maryja narodziła się jak każdy z nas. I jak każdy z nas miała matkę, ojca. Ponieważ jednak sama miała być matką Syna Bożego, Pan Bóg uczynił dla niej wyjątek i nie pozwolił, by ją objęło dziedzictwo grzechu Adama, o którym powiedziało nam dziś obrazowo Słowo Boże w pierwszym czytaniu. Święto czczące ten przywilej Maryi ma długą tradycję. W XIV wieku obchodzono je wszędzie już. Niektórzy wiązali się ślubem obrony Niepokalanej nawet za cenę własnego życia. Aż nadszedł dzień 8 grudnia 1854 roku, kiedy to Ojciec Święty Pius IX ogłaszał: Oświadczamy, ogłaszamy i orzekamy, że przez Boga jest objawiona, a przeto przez wszystkich wiernych mocno i stale ma być wyznawana nauka, według której Najświętsza Dziewica Maryja w pierwszej chwili swego poczęcia za szczególną łaską i przywilejem Boga Wszechmogącego, przez wzgląd na zasługi Jezusa Chrystusa, Zbawiciela rodzaju ludzkiego, została zachowana wolna od wszelkiej zmazy pierworodnej winy.
Pamiątką tego wydarzenia jest figura wzniesiona w Rzymie na Placu Hiszpańskim i jest tradycją, że rzymscy strażacy umieszczają tam 8 grudnia rano wieniec, a po południu pod figurę przybywa Ojciec Święty. Mamy w Poznaniu też swoją, co prawda niezbyt dawną tradycję, mianowicie procesję światła ze Śródki do figury Niepokalanej na Ostrowiu Tumskim, także jutro. Maryja, siostry i bracia, Maryja ma świadomość szczególnego, cudownego działania Pana Boga w niej. Ale świadomość ta prowadzi ją do pokornego uwielbienia Boga i jeszcze większego oddania, do pragnienia współpracy z Bogiem w Jego dziele. Świadectwem tego jest hymn Magnificat, który wyśpiewaliśmy dziś razem z Matką Bożą. Głównym motywem wychwalania Boga jest doświadczenie wielkich rzeczy. Wielkich rzeczy, które Bóg uczynił. W Starym Testamencie wielkimi rzeczami były cudowne interwencje Pana Boga w historii narodu wybranego, a zwłaszcza wyjście Izraelitów z niewoli egipskiej. Dla Maryi wielką rzeczą jest dziewicze poczęcie Syna Bożego, którego nosi pod sercem. Maryja wychwala więc Pana Boga za Jego miłość, za Jego troskę o człowieka. Święty Jan Paweł II, bo do kogo tu się odwołać, jak nie właśnie do niego, napisał, że Maryja w chwili zwiastowania, które poprzedziło nawiedzenie u Elżbiety, przez wiarę bezwzględnie powierzyła siebie Bogu, a zarazem Całkowicie poświęciła samą siebie jako służebnicę pańską osobie i dziełu swego Syna. Syna tego zaś, powiada święty papież, pierwej poczęła duchem niż ciałem. Zwróćmy proszę uwagę na to bardzo ciekawe i piękne stwierdzenie. Wcześniej poczęła duchem niż ciałem. Czyli można inaczej jeszcze powiedzieć to samo, że Maryja wcześniej poczęła w sercu niż pod sercem. Stało się to właśnie przez wiarę. A wiązało się z całkowitym zaufaniem Panu Bogu. Z całkowitym zaufaniem Bogu pójścia w nieznane z zaufaniem. A teraz refleksja w stronę naszego życia. Funkcjonuje w świecie zespół poglądów, które nazywają się laickimi. Widzą one człowieka oderwanego całkowicie od Pana Boga. Nazywamy je również, jak wiadomo, sekularyzmem. Jednej z form tego sekularyzmu doświadczaliśmy przez dziesiątki lat po wojnie. Starsi mają to w pamięci. Czy to wszystko miało wpływ na ludzi? Mówiono, że Polacy są przekorni, że nie pozwalają się wewnętrznie przerobić. Wydaje się jednak, że wysiłki podejmowane w tym celu, by formować człowieka w oderwaniu od Pana Boga, nie pozostały bez wpływu na ludzi. Owocem tego było między innymi przekonanie sporej liczby ludzi, że człowiek może mieć jakby dwa oblicza. Innym być w domu, innym w miejscu pracy czy w szkole. Z tego też pewno narodziło się przekonanie u niektórych, Że co innego w kościele, w świątyni, a inne zasady obowiązują poza jej terenem. Skutki tego, zdaje się, widać w życiu i zachowaniu niektórych do dzisiaj. Druga forma sekularyzmu, ta bardziej dzisiejsza, ciągłe wmawianie człowiekowi, że jego celem jest jak największa przyjemność. Ukazywane jest to jako jedyna miara postępu i nowoczesnego życia godnego człowieka w wolnym świecie. Wszystko inne określane jest jako zacofanie, jako odbieranie człowiekowi wolności, do której przecież ma prawo. Kierunek ten ma do dyspozycji środki oddziaływania finansowane przez ludzi, którzy dając na to pieniądze wiedzą, że jeszcze więcej zarobią na wykołowanych, zagubionych ludziach. Widać to bardzo wyraźnie w tym, co jest dla człowieka źródłem poczucia szczęścia, źródłem radości, ale też niejednokrotnie przyczyną najbardziej dojmującego bólu. Jak łatwo domyśleć się, mamy tu na uwadze rodzinę. Siostry i bracia, nie znamy przedziwnej tajemnicy Bożej. Nie znamy tej tajemnicy, dlaczego to, gdy tyle narodów ogarniętych akcją niszczenia Boga w sercach ludzkich, zgubiło Go, a naród polski chociaż poniósł i ponosi wiele strat. Przeżył wiele udręk i tak jest atakowany od zewnątrz, jak i przez niektórych od wewnątrz, zachowuje wiarę i miłość do Matki Chrystusowej, co potwierdzają też uroczystości nawiedzenia, aż po dzień dzisiejszy. Są to tajemnice Boże, które lepiej rozumiemy, patrząc z ufnością w macierzyńskie oczy Maryi.
Kryje się za tym nieustanna czujność Matki, która swojemu Synowi wciąż przypomina, że mimo tylu słabości pragniemy dochować wierności Bogu, Chrystusowi i Jego Kościołowi. Najpewniejsza droga do Pana Jezusa, do przyjęcia wskazywanej przez Niego drogi, prowadzi przez Maryję. Dlatego błogosławiony Stefan Wyszyński mówił: wszystko postawiłem na Maryję. I mówił jeszcze: z tej drogi zejść nie mogę i nie chcę. Doświadczenie mnie pouczyło, że tylko na tej drodze przy pomocy Dziewicy Wspomożycielki i Pani Jasnogórskiej można czegoś dokonać w Polsce, oczywiście mocami Bożymi. Taka jest bowiem wola Boga. Maryja dana jest ku obronie naszego narodu. To jest, siostry i bracia, nasza droga. To jest nasza droga. Zawierzyć Matce Bożej jej obecność wśród nas, jej obecność wśród was, w znaku obrazu nawiedzenia jest szczególną okazją dla tej sprawy. Wielu pewno już to uczyniło. Wielu spośród was, którzy macie wrażliwsze serca i przyszliście na powitanie Matki Bożej, ale chciałbym do tego wszystkich zachęcić, a nawet namówić. To jest nasza droga. Matko nawiedzająca, Tobie więc polecamy tę parafię. Polecamy tych, którzy w jej granicach od dawna, nieraz przez pokolenia tu zamieszkują. I tych, którzy stali się nowymi mieszkańcami. A Niemało ich jest. Zechciej przyczynić się przed Bogiem za ich prośbami. Zachowaj w nich wiarę, mocną wiarę, umocnij nadzieję. Niech ufają Bogu. Pomnażaj miłość, miłość, która nie lęka się ofiary. Ty jesteś matką, a serca polskie zawsze ożywiają się na Twój głos. Korzystając zaś z myśli świętego papieża, mówimy: O Matko Jasnogórska, wszystko moje jest Twoim, wszystko moje, a więc także moja rodzina. Wszystko moje jest Twoim, Matko, wszystko moje jest Twoim. Cóż Ci mogę więcej powiedzieć, jak inaczej jeszcze zawierzyć? Zawierzam tak, jak umiem. Ty jesteś Matką, Ty rozumiesz i przyjmiesz.